Czy cukrzyca typu pierwszego jest chorobą nieuleczalną? Większość osób żyje właśnie w tym przeświadczeniu, że tej choroby po prostu nie da się w żaden sposób wyleczyć, a można jedynie przyjmować insulinę. Tylko pytanie brzmi, skąd ludzie mają właśnie takie informacje? Mało kto się w ogóle nad tym zastanawia, skąd wie, że cukrzyca typu pierwszego jest chorobą nieuleczalną. Zastanawialiście się kiedyś nad tym? Skąd to wiecie? Kto wam te informacje przekazał? Otóż zasada jest generalnie taka, że w zależności do jakiego źródła się udasz, taką też otrzymasz odpowiedź. I dam wam tutaj taką fajną anegdotkę, która moim zdaniem w dużym stopniu wam wytłumaczy, jak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o choroby nieuleczalne. Powiedzmy, że mamy ultramaratończyka i osobę, która jest otyła i jest takim typowym kanapowcem. Te osoby się kompletnie nie znają. I teraz przychodzisz do jednego i do drugiego i mówisz im, żeby przebiegli ultramaraton po górach, na przykład 50 km. I mówisz to do kanapowca, a on odpowiada: to jest niemożliwe, tego się nie da zrobić, nie ma opcji, że ja to zrobię. Po prostu się nie da i już. Mówisz to samo do ultramaratończyka, a on mówi, że nie ma problemu, bierze, idzie i biegnie. I właśnie tą historyjką chciałem wam zobrazować, jak to wygląda w przypadku chorób nieuleczalnych. Nieuleczalne dla kogo? Jeżeli idziesz do lekarza, który zajmuje się konkretną jednostką chorobową i pytasz go, czy on może ci pomóc w wyleczeniu tej choroby, otrzymujesz odpowiedź: przykro mi, nie da się wyleczyć tej choroby. Natomiast jest to odpowiedź tylko jakiejś danej grupy ludzi, która ma określone narzędzia do pracy z tą chorobą. Jeżeli ich narzędzia nie pozwalają im na wyleczenie tej choroby, uzyskasz odpowiedź: nie, nie możemy ci z tym pomóc, nie da się. To tak samo jak ten kanapowiec, nie da się. Natomiast jeżeli pójdziecie do kogoś innego, na przykład do jakiegoś bardzo dobrego naturoterapeuty z dużym doświadczeniem, to on może ci powiedzieć: ok, da się to zrobić, ponieważ on korzysta z innych narzędzi niż na przykład lekarz. Dla lekarza jest to choroba nieuleczalna, dla na przykład naturoterapeuty jest to choroba uleczalna. I widzisz, w zależności od tego, do kogo pójdziesz, taką dostaniesz informację. Jednak ludzie już dawno, dawno o tym zapomnieli i powtarzają taką oficjalną śpiewkę o chorobach nieuleczalnych. Jednak pytanie, czy naprawdę chcesz być tym kanapowcem, który siedzi na kanapie i nic dla niego nie jest możliwe? Czy może wolisz zostać wytrenowanym ultramaratończykiem, dla którego wszystko jest możliwe? Szukaj rozwiązań i ludzi, dla których rzeczy są możliwe do zrobienia, a nie polegaj na ludziach, dla których wszystko jest niemożliwe. Tylko dlatego, że ma doktor przed nazwiskiem. Bo o czym świadczy to, że ktoś ma doktor przed nazwiskiem? Jedynie o tym, że poświęcił mnóstwo lat swojego życia na uczenie się czegoś, co nie działa w praktyce. Jeżeli ktoś do 30 roku, czy nawet 35 roku życia uczył się w szkole i nie nauczył się, jak leczyć większość jednostek chorobowych, no to ja uważam, że stracił czas.
Po prostu stracił ten czas i nie nauczy się nic sensownego. Tu nie chodzi o to teraz, żeby dyskredytować całą medycynę jako taką, bo jest wiele dziedzin medycyny bardzo ważnych, bardzo pomocnych dla nas, dla ludzi. Ratują życie wielu ludziom. Jeżeli chodzi o samo leczenie chorób przewlekłych, to jest to dziedzina absolutnie nieskuteczna. Możesz jedynie podtrzymywać tą chorobę w jakimś stanie, możesz maskować objawy dzięki rozwiązaniom, które proponuje Ci lekarz, ale nie wyleczysz tej choroby. Praktycznie każda jednostka chorobowa przewlekła jest dla lekarzy chorobą nieuleczalną. W związku z tym można pomyśleć, że tak naprawdę cukrzyca typu pierwszego nie różni się od wielu innych chorób, które lekarze uważają za nieuleczalne. Jednak musisz to rozumieć. To, że jest taka śpiewka i wszyscy powtarzają to jak mantrę w kółko cały czas i kodują sobie w swojej głowie nieuleczalne, nieuleczalne, nieuleczalne. To jak masz w inny sposób myśleć? Jak masz szukać w ogóle rozwiązań? Jak masz podejść do tego zadaniowo, żeby to wyleczyć, skoro każdy wokoło wmawia ci, że tego się nie da zrobić? Da się, bo wszystko się da, jeżeli się chce i jeżeli znajdziesz odpowiedni sposób na to. Jeżeli zdobędziesz odpowiednią wiedzę, aby to zrobić. I jak widzisz, jeżeli pójdziesz do diabetologa i poprosisz go, żeby cię wyleczył z cukrzycy typu pierwszego, to on ci powie, że tego się nie da zrobić. Że możesz jedynie brać insulinę do końca życia, ponieważ on dysponuje tylko insuliną i nie zna innych rozwiązań, a przynajmniej nie może ich stosować. Jeżeli przykładowo przyjdziesz do mnie i zapytasz o to samo, czy pomogę ci wyjść z cukrzycy typu pierwszego, to ja ci powiem tak, to się da zrobić. Nie mówię, że jest to łatwe. Nie mówię, że zrobisz to w tydzień czy dwa. Jest to zależne oczywiście od tego, czy chorujesz 5 lat na cukrzycę, czy chorujesz 15, czy chorujesz 40. Im dłużej, tym gorzej. Im bardziej zniszczona trzustka, tym trudniej z tego wyjść. Może się okazać, że w niektórych przypadkach może to być tylko i wyłącznie poprawa w 50%, może to być poprawa w 70%, ale to i tak jest bardzo dużo, ponieważ trzustka zaczęła pracować. Są osoby młodsze, które chorują krótko i które mogą całkowicie wyjść z tej choroby, ponieważ już wielu moich pacjentów wyszło z tej choroby. Więc da się. Pytanie tylko, czy chcesz spróbować innych rozwiązań, czy wolisz całe życie uważać, że tego się nie da zrobić. Ja wiem, że ludzie się bardzo często wkurzają na mnie, że ja mówię, że tą chorobę się da wyleczyć, bo przecież ona jest nieuleczalna, jak mogę tak w ogóle mówić? No widzicie, wiele osób tak naprawdę powiela nieprawdziwe informacje i akurat ta choroba wyjątkowo jakoś działa ludziom na nerwy. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że chorują na nią też dzieci i ludzie są jakoś przewrażliwieni na tym punkcie. Natomiast jakby bez sensu jest przerzucać na mnie tą agresję za to tylko, że daję wam nadzieję na przyszłość, na lepsze jutro, bo być może tak naprawdę ta agresja jest w was, może jesteście źli sami na siebie, że przez większość życia byliście okłamywani i wierzyliście w to. Może jesteście źli sami na siebie za to, że przez 20-30 lat żyliście z tą cukrzycą i nic w tym kierunku nie zrobiliście, bo ktoś wam powiedział, że i tak się nic nie da zrobić. Zastanówcie się nad tym, miejcie otwarty umysł, szukajcie rozwiązań. To nie chodzi o to, żeby mieć całe życie klapki na oczach i słuchać tego, co ktoś nam mówi z góry. Bo jak mieliśmy przykład rok czy 2 lata temu, okazuje się, że niekoniecznie jest dobrze słuchać tych ludzi, którzy są nad nami i mówią nam, co mamy robić. Czas pokazuje, że tak naprawdę bardzo często nami manipulowano i manipuluje się nami nadal, ponieważ pewne osoby chcą, żebyśmy wierzyli w to, że nie da się wyleczyć, żebyśmy brali ciągle leki przez całe życie. Pomyśl, kto ma w tym interes, żebyś ty był zdrowy.
A na koniec, gdyby Cię moje słowa jeszcze nie przekonały, to dam Ci taką krótką informację. Wiesz, że oficjalnie w medycynie wiadomo jest, że cukrzyca typu pierwszego może przejść w fazę remisji, czyli może się wycofywać. Wiesz, co to oznacza? Oznacza to mniej więcej tyle, że trzustka zaczyna w jakimś stopniu pracować. Że zaczyna jednak produkować tą insulinę, skoro jest w remisji i możesz brać mniej insuliny, oznacza to, że pracuje, że wraca do formy, tak? I to jest oficjalnie medycznie stwierdzone. A więc powiem Ci taką ciekawostkę. Jeżeli organ zaczyna pracować, jeżeli dochodzi do remisji choroby, to oznacza, że może wyzdrowieć też całkowicie. Bo gdyby ta choroba faktycznie była nieuleczalna, nie moglibyśmy w ogóle mówić tutaj o remisji. Przemyśl to sobie.